Zakończyliśmy poprzedni rok budżetowy. Jest pozytywna opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej. Rada Miasta również pozytywnie odniosła się do wydatków gminy Jawor. To cieszy, dlatego że w ostatnim roku działo się wiele w naszym mieście, szczególnie takich nowych, nieplanowanych wydarzeń. To chociażby wymiana sieci na drodze krajowej numer 3. To było takie duże zaskoczenie. 1 200 000 w budżecie tutaj zrobiło swoje, a następnie były realizowane skwery, chodniki, to wszystko, co jest oczekiwane przez naszych mieszkańców. Zawsze można zrobić więcej, zawsze można zrobić lepiej. Są ograniczenia finansowe. Jeśli ktoś by się zapytał, czy to jest budżet marzeń, oczywiście odpowiem, że nie, bo przy 4 milionach złotych tak naprawdę nie poszalejemy, mówiąc zupełnie trywialnie, ale tak naprawdę powoduje to to, że każdą złotówkę oglądamy z każdej strony kilkakrotnie, zanim ją wydamy. I oczywiście to jest dopiero półtora roku za nami, ale już się wiele dobrego zadziało. Dolnośląska Strefa Aktywności Gospodarczej daje nam taką szansę, aby myśleć pozytywnie, że te wpływy do naszego budżetu będą się zwiększały, a wraz z nimi usługi dla naszych mieszkańców. Biuro Obsługi Klienta chociażby w tamtym roku zupełnie zmieniło formę funkcjonowania urzędu, przyjęcie interesantów, więc to są takie zadania, które pochłaniają dużo pracy, energii, zaangażowania, ale i środków. Dziękuję radnym za to, że dostrzegli te wszystkie działania. Absolutorium zostało udzielone i to dużą większością. Za to bardzo dziękuję, za debatę, za poziom dyskusji podczas sesji absolutoryjnej. To powoduje, że tutaj w lokalnym parlamencie mieszkańcy mogą mieć poczucie, że rozmawiają ludzie, którzy naprawdę są zaangażowani w sprawy miasta, a nie zawsze przecież tych środków wystarczy na te wszystkie propozycje. Staramy się jednak realizować te, które są potrzebne najpilniej, najszybciej. To jest półtora roku, więc dajmy sobie szansę, czas na to wszystko, aby zrealizować te wydatki w najbliższych latach.
To był budżet dobry. W 2015 roku został optymalnie wykorzystany, co pozwala na pozytywny rozwój miasta. Opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej jest pozytywna. Uważam, że budżet jest w dobrych rękach, co pozwala w dobrych rękach burmistrza i miasta.
16 radnych za. Budżet prospołeczny dla mieszkańców, nastawiony na rewitalizację miasta. Pojawiły się nowe skwerki, miasto jest czystsze. A jako przewodniczący Komisji Kultury i Sportu dziękuję panu burmistrzowi za zwiększenie środków na stypendia o 50% oraz gratuluję dyrektorowi OSiR-u w Jaworze, panu Robertowi Matkowskiemu za zmniejszenie długów w półtora roku o prawie 50%, co jest chyba rekordem świata. Dziękuję.
Budżet za 2015 rok zamknął się bardzo pozytywnie. Jak najbardziej duże inwestycje są potrzebne, ale również te małe. I między innymi tymi małymi są skwery w połączeniu z ławkami i tego jest bardzo dużo. Mieszkańcy przychodzą do nas, do radnych, rozmawiają i bardzo się cieszą. Również my spotykamy ich na tych skwerach i między innymi właśnie na nowych ławkach, gdzie możemy razem porozmawiać. I bardzo cieszy to, że nie tylko zajmujemy się tymi dużymi potrzebami, dużymi inwestycjami, ale również tymi małymi, które cieszą tutaj na poszczególnych ulicach, na poszczególnych podwórkach. Bardzo się cieszę, że również te skwery i estetyka miasta wchodzi również w tą orbitę zainteresowania burmistrza i ten 2015 rok to również pokazał, 2016 rok będzie jeszcze lepszy.
W tym roku radni Porozumienia Prawicy wstrzymali się od głosu przy akceptacji realizacji budżetu przez burmistrza Jawora. Powodem wstrzymania się było przede wszystkim niezrealizowanie szeregu inwestycji, które były zaplanowane na ten rok. Również obcięto wydatki na szereg remontów, szczególnie czy to w szkołach, czy to powiedzmy nawet w innych instytucjach i niestety te remonty nie zostały zrealizowane. Większość zadań zostało przesunięte na następny rok, na 2016. Wstrzymaliśmy się, bo mamy nadzieję, że jednak w przyszłym roku, w 2016, zadania te zostaną zrealizowane. Przede wszystkim uważamy, że jednym z najważniejszych zadań jest wykorzystanie dokumentacji na modernizację sieci wodno-kanalizacyjnej w Jaworze. Środki te w wysokości 1,5 300 000 złotych nie zostały niestety wykorzystane. Według zapewnień burmistrza mają być wykorzystane w przyszłym roku. No, czekamy z wielką niecierpliwością na ten krok. Dziękuję bardzo.
Sesja absolutoryjna przebiegła w sposób nas bardzo zadowalający. Cieszy nas 16 głosów oddanych za udzielenie absolutorium burmistrza miasta Jawora. Świadczy to o dobrej pracy pana burmistrza oraz wszystkich pracowników zatrudnionych w gminie Jawor. No wiadomo, jak każdy z mieszkańców chciałbym, żeby na inwestycje była podobna kwota jak w Niepołomicach czy w Środzie Śląskiej, że tam są kwoty rzędu 20 milionów na inwestycje. Mam nadzieję, że to jest przed nami dzięki kolejnym i przyszłym inwestycjom w Dolnośląską Strefę Aktywności Gospodarczej Jawor. Jak zawsze pojawiają się mimo pozytywnej opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej głosy sprzeciwu, że zawsze można było coś robić lepiej, gorzej, ale jesteśmy w tak niefortunnym czasie, gdy jeszcze praktycznie nie zostały rozstrzygnięte ani ogłoszone żadne konkursy na wykorzystywanie środków unijnych i te wielkie inwestycje są przed nami i tutaj proszę pana Jacka Wieczorka o spokój, na pewno wszystko się uda.